Cześć, siemano, jestem Haksiu, witam was już w kolejnym odcinku na tym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak ustawić sobie OBS-a na słaby komputer bądź laptop. Więc jeszcze chciałbym tylko powiedzieć, zaprosić do zostawienia subskrypcji razem z dzwoneczkiem oraz zostawienia łapeczki w górę. 20 łapeczek w górę, bardzo by było tutaj fajnie zobaczyć. No i jeszcze chciałbym was przeprosić, ponieważ pod ostatnim odcinkiem, który nagrywałem z OBS-a, który aktualnie ma 70 chyba 2000 wyświetleń, za co się bardzo, bardzo dziękuję. Mówiłem, że w kolejnym odcinku z OBS-a nagram o ustawieniach. Tamten odcinek wrzuciłem jakiś rok temu i dopiero po roku postanowiłem, że nagram ten odcinek. Nie wiem dlaczego, miałem nagrać już wcześniej, ale ważne, że po prostu to nagram już teraz. No więc dobra, bez zbędnego przedłużenia po prostu zapraszam do oglądania. A więc dobra, znajdujemy się w OBS Studio 23.2.1 wersji. Ogólnie przepraszam za tą scenę, tutaj jest scena do live'ów, po prostu no nie mam jak tutaj inaczej tego ustawić. W każdym razie, wchodzimy sobie tutaj w OBS-a. Jeżeli ogólnie ktoś nie wie, jak nagrywać oraz streamować, to zapraszam oczywiście linka do tego mojego głównego filmu, pierwszego z OBS-a będziecie mieli w opisie. No i teraz tak, prawdopodobnie jeżeli pobraliście dopiero OBS-a, to tutaj motyw będziecie mieli taki. Przepraszam, nie taki, taki. Ten motyw nie polecam wam, lepiej się po prostu pracuje przy tym wszystkim, gdy sobie zmienicie po prostu na dark. Oj, przepraszam. Na dark, ok. Klikacie sobie potem zastosuj. I teraz tak, ja ogólnie się nie znam po prostu na tym jakoś zbytnio, dlatego postaram się wam po prostu mnie to, co wiem, powiedzieć. Więc dobra, tutaj omijamy sobie te dwie zakładki główne i stream, bo to nie jest potrzebne. Wchodzimy sobie w wyjście i teraz tak. Zależy, jeżeli streamujemy, to będzie nam teraz potrzebna zakładka streaming, jeżeli nagrywamy, to sobie przewincie trochę film, aż dojdziemy do zakładki nagrywanie. Dobra, więc prawdopodobnie tutaj będziecie mieli tryb wyjścia na prosty będziecie mieli ustawiony. No więc tak będzie to po prostu wyglądać. Wy sobie po prostu zmieńcie to na zaawansowane. Będziecie mieli tak samo jak ja. I teraz tak, encoder sobie ustawiacie na X264. Stream będzie wam płynniej chodził. Nie będzie wam aż tak wszystko tego zamulać, nie będzie wam obciążać po prostu aż tak komputera. I teraz tak, prawdopodobnie będziecie mieli zaznaczone przeskaluj wyjściowy obraz, to sobie oczywiście odznaczcie. I teraz tak, typ przepływności, wybierzcie sobie CBR, będzie wam po prostu wszystko to jakoś bardziej płynniej chodziło, nie będzie jakichś ścinek. Przepływność bitową sobie ustawcie na 2,5 tysiąca. Im macie lepszy komputer, tym po prostu sobie większą ustawcie. Więc lecimy dalej. Interwał klatek kluczowych sobie dajcie na 0. Ustawienie obciążenia CPU wyższe równa się mniej CPU. Po prostu sobie ustawcie na very fast, ja mam na ultra fast, ponieważ potrzebowałem na parę rzeczy tam do streamów.
Ale ogólnie wy sobie ustawcie Very Fast. Jeżeli macie mega słaby komputer, to sobie ustawcie Ultra Fast, ale Ultra Fast po prostu, no czasami może to nieładnie wyglądać, może być po prostu mniej, bardziej rozmazany ekran, więc ustawcie sobie Very Fast. Potem profil, tutaj nic nie wybieracie, dostrajanie też nie i opcję X264 rozdzielone spacją, tutaj nic nie wpisujecie, klikacie zastosuj. I teraz tak, jeżeli chcielibyście właśnie ponagrywać, to sobie teraz właśnie przechodzimy do zakładki nagrywanie. I teraz tak, typ standardowe sobie, bo będziecie mieli tutaj takie albo takie, weźcie sobie standardowe. I teraz tak, ścieżka pliku to tutaj po prostu wybieracie, gdzie chcecie, aby wasze filmy się zapisywały, czyli klikacie sobie przeglądaj i ustawiacie, gdzie to chcecie mieć wszystko, żeby wam po prostu nowy film się zapisał. Generuj nazwę plików bez spacji to oczywiście sobie nie odznaczamy, tak żeby nie było zaznaczone. Format nagrywania. Nie polecam ustawiać sobie MP4 ani nic takiego. Najlepiej po prostu ustawić sobie FLV, ponieważ jeżeli będziecie mieli MP4 lub inny tutaj skrót ustawiony, to na przykład gdy wam się nagle komputer wyłączy, to po prostu nagranie usunie całkowicie, a jeżeli będziecie mieli FLV, no to właśnie gdy wam się nagle komputer wyłączy, to nagranie do tego czasu, kiedy nagrywaliście, po prostu się zapisze, tak? Mam nadzieję, że rozumiecie. Encoder tutaj ustawiacie tak samo jak na streamie, czyli po prostu X264. Przeskaluj wyjściowy obraz wyłączacie sobie. Własne ustawienia Muxera, nic tutaj nie wpisujecie. Typ przepływności tak samo CBR oraz przepływność bitowa tak samo do 2500. Użyj własnego rozmiaru bufora tutaj możecie, ale lepiej zostawić, odznaczyć po prostu, żeby to zostało tak jak jest ustawione. I resztę zostawiacie tak jak jest, tylko tak jak tutaj macie ustawienia obciążenia CPU też na Very Fast. Ustawiacie sobie, klikacie zastosuj, dźwięk, tutaj nic nie ruszacie, nagrywanie powtórek też tutaj nic nie ruszacie. Jeżeli chodzi o zakładkę dźwięk, no to właśnie tutaj nie ma nic zbytnio, co by mogło wam przyspieszyć tak wszystko. Jeżeli chodzi o obraz, tutaj sobie wpisujecie rozdzielczość monitora oraz tutaj. Tutaj sobie filtr skalujący dajecie sobie na 32 próbki. Prawdopodobnie niektórzy będą mieli zamiast 32 36 albo podobną liczbę. To właśnie też sobie zaznaczcie. Jeżeli chodzi o całkowite wartości FPS-ów, polecam wam dać 30. Ja na 30 FPS-ach, jak tutaj mam, nagrywam w sumie od początku mojego kanału. Oczywiście co to robi? To powoduje to, że na przykład jak w grze mamy, dajmy na to 200 FPS-ów, to w OBS-ie będziemy mieć jednak będziemy mieć po prostu bardziej takie delikatnie zlagowane, tak minimalnie zlagowane. Będziecie mieli po prostu mniej FPS-ów w OBS-ie, będzie to bardziej, jakby to nazwać, będzie to po prostu mniej płynnie chodziło, ale za to nie będzie wam ścinać bardzo nagrania i gry. Jeżeli sobie ustawicie na 60, to jest szansa, że będzie wam trochę ścinać grę oraz trochę OBS-a. Jeżeli sobie ustawicie 120, To w OBS-ie będziecie mieli właśnie 120 FPS-ów, ale już w innych gierkach będziecie mieli, myślę tak, po 20-30 FPS-ów, czyli w skrócie wyjdziecie tylko na gorzej, będzie wam po prostu mniej FPS-ów będziecie mieć, więc sobie polecam ustawić 30, tak jak ja mam. Jeżeli chcecie jeszcze bardziej, jakby to nazwać, mieć jeszcze mniej lagów, to sobie możecie włączyć Aero tak jakby, ale no to widzicie, jak to tutaj wygląda, więc to zależy, tak? Ja akurat tego nie potrzebuję. Jeżeli chodzi o skróty klawiszowe, no to tutaj macie takie o po prostu sobie skróty klawiszowe, no to sobie umiecie chyba ustawić, tutaj nie ma nic o przyspieszaniu. Zaawansowane tutaj tak samo, ja tutaj nic nie zmieniałem, nic też nie polecam zmieniać. Więc w sumie to wszystko tyle, więc już to chyba wszystko. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego materiału, zostawcie subika, łapeczkę w górę. No i co, no i to będzie na tyle, trzymajcie się i do następnego, cześć!